Siema, siema, witam na kanale JBL15, witam was ziomeczki w kolejnym odcinku z powtórek gier. Kolejną grą, jaką nagrałem, jest właśnie oto ta gra. W tej grze chodzi o to, że mamy takiego youtubera i on nagrywa filmy. To znaczy tutaj klikamy i nam idą te typki tutaj, te, gdzie mam 129, to nam tutaj właśnie idzie. No i tak, i właśnie oto w taki sposób właśnie jest nagrywany film. No i tak. I też nie tylko, i jak chcemy być w tej grze lepsi, no to trzeba kupować takie rzeczy o, w tym sklepiku i wszystkie rzeczy muszą być wykupione. Ja mam jak na razie wykupione z levelu pierwszego i chyba trochę z levelu drugiego. Nie, jednak nie. Tak więc musicie kupować rzeczy i za to stajecie się lepsi. Właśnie mi się czas zakończył i zdobyłem 15 tych typków. Nie wiem, czy to są subskrypcje, czy nie, nie wiem. Klikam sobie jeszcze raz i wybieram sobie 2 minuty, a wybiorę sobie przez 2 minuty i jest nagrywanie. No i właśnie oto w taki sposób polega ta gra. Tu sobie kupujemy, tu sobie postawię, pyk, pyk. I właśnie oto w taki sposób ta gra na tym polega. Możemy sobie miejsce polepszać, zwiększać, tylko że za 10 dolarków, za 6, nie wiem, nie wiem. Tu klikamy na tą ciężarówkę i przez 3 minuty trzeba czekać. Przez 3 minuty i 20 sekund. I właśnie W tej grze chodzi o to, że trzeba nagrywać filmy i kupować rzeczy, ulepszać miejsce, gdzie on nagrywa. Można mu dodatkowo kupić biurko. Tu mamy na level 12 rzeczy. Tu możemy zmienić kolor typa, czarny, niebieski, żółty, różowy, fioletowy. No i tak. Ubrania można, wszystko praktycznie. I tu mamy właśnie oto te biurko. Za 5 dolarów też jest za 200. O właśnie. I zdobywamy 14 tych typków. Może jeszcze z tego nagram kolejny odcinek. Nie wiem, pokazuje mi gdzieś jedynkę. Odblokuj dodatkowy czas na filmy przez zakupione go w drzewie wiedzy. I idziemy z kolejnymi nagrywaniami. Też można zhakować tą grę w łatwy sposób. Nie trzeba pobierać żadnych haków czy coś. Tylko wystarczy nam nasz telefon i nasze ustawienia. I ustawienia wchodzimy i wpisujemy wyszukiwarkę ustawień, wpisujemy data i czas. I tylko zmieniamy o jeden dzień. I jest czas ulepszony. I tutaj jest na przykład, ja mam 48 sekund. No to już bym miał to zrobione. I tutaj, no i też również i to. Tu trzeba ciągle bez przerwy nagrywać filmy. Polecam gierkę do pobrania, jest bardzo fajna, zarąbista.
You think this game is for
No i tak. Początek, czyli początek gry, kiedy ją pobrałem. Pobrałem? 02 18. Nie wiem, o co tu chodzi. To chyba nie znaczy od tego, kiedy pobrałem. Publikowane filmy 8. Gry w Pugle 0. No i tak. I już mam, to są chyba te subskrypcje na tym kanale, czy jak to można powiedzieć. I lecimy sobie jeszcze raz. I mamy naszą piłeczkę. I zdobywamy 7 mózgów. Mamy już 7 mózgów i 5 dolarków. To możemy zamienić na tutaj. Pyk i mam. Pyk i jest. Zrobione. Tu mamy też tutaj. Możemy kupować za te mózgi. No i tak. Polecam jeszcze raz gierkę do pobrania. Tu możemy sobie
Of course, one room is that's why the so you can also
ulepszać. Wybierz pokój. Musisz się zalogować, aby mieć wiele pokoi. Czyli musiałbym się zalogować. Zaraz zobaczę, jak się mogę zalogować. Chyba gdzieś tutaj. <clears throat> Nie wiem, jak się zalogować. Chyba w ustawieniach. Aha, no. Twórcy, opcje, prywatność, wyjdź do ekranu tytułowego, więcej gier, język, audio. I to chyba będzie języki, gdzie wyniki, prywatność, wyjść tutaj, że mogę grać w gry. No i okej, ziomeczki, to już by byłoby w tym odcinku na tyle. Może jeszcze kiedyś nagram odcinek jeszcze z tej serii, z tej gry. Więc polecam do pobrania. Polecam, polecam. I bardzo bym was, ziomeczki, prosił, żebyście oglądali moje filmy na moim kanale. Bardzo by mi było miło. I subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie moje filmy. Proszę was, żebyście oglądali moje filmy, bo za 1000 godzin oglądania filmów publicznych i za 450 subskrypcji nagram taki odcinek, jaki mi napiszecie w komentarzu. I na początku odcinka, czy pod końcem pozdrowię jeszcze tą osobę, tego użytkownika. Więc bardzo proszę, żebyście zostawili mi subika.
Welcome to Poggle, where you can win slightly and that's it.
I jeszcze na koniec odcineczka zagramy sobie w tą grę.
What?
Nie wiem akurat, o co tu chodzi. Pyk. Zagraj jeszcze raz.
Aha, że musisz paść do tej miski. I razy dwa mamy, czyli jest bardzo fajnie. Okej, ostatni raz. Już koniec odcineczka. I uwaga, wpadnie, wpadnie do miski. Razy 3, wow. Mogę też zakończyć wcześniej. Czy chcesz przyspieszyć dostawę? 1 dolarek. I mamy paczuszkę przyspieszoną. Więc subskrybujcie, oglądajcie moje filmy, lajkujcie, komentujcie. No i pozdrawiam i życzę Wam miłego dnia. Ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia. Pozdrawiam, życzę miłego dnia. Widzimy się już w następnym odcinku z Powtórek Gier. Cześć, do zobaczenia. Do następnego odcinka z Powtórek Gier. Cześć!